Hejka! Dzisiaj jest pierwszy vlogmasek na tym kanale i pierwszy vlogmasek w moim życiu i Julki, bo Julka dzisiaj jest ze mną na vlogmasku, więc tak. I dzisiaj jest... A, i ja tutaj mam jeden kalendarz 12-okienkowy. On jest od Liny, zapraszam Was na jej kanał. Tak on wygląda. I on jest 12-okienkowy, więc zaczynamy go otwierać od drugiego i otwieramy go drugiego, szóstego, ósmego i tak dalej. Dobra, i my się zbieramy za otwieranie. I ten kalendarz jest jeszcze w folii w ogóle, więc satisfaction moment. Czekajcie. Jeszcze nie koniec. Okej, tak on wygląda. I tak, szukamy sobie jedynki. Jest jedynka.
Nie ma.
Widzicie jedynkę, a wy nic nie widzicie.
Jedynka? Nie ma jedynki.
Czekajcie, musi być jedynka. Nie no, musi być. <clears throat> Tak. 4. O, tu jest jedynka. <laughs> I ale tak, więc uwaga, wiemy tylko, wiemy tylko, a wy nic nie widzicie.
<clears throat>
Coś tu wypadło.
Ej,
Ile tu rzeczy?
Okienka. Ej, bo chyba spadł z innych okienek.
O nie!
Powinna być jedna rzecz.
To się Tak.
Z niebieskiej jedynki chyba spadło.
Ogólnie <laughs> to się pomieszało w tym kalendarzu, więc pewnie będziemy mieć jakieś puste okienko ogólnie. No mam takie <laughs> cukierkę, ale chyba to powinna być sama czekoladka. Ale tak, taka czekoladka. O nie, nie wypadł trochę. Ale ja chciałam ogólnie sobie jeszcze jeden kalendarz kupić z czekoladkami. To jest możliwe, że tak zrobię. I tak, i tu mam kalendarz od Julki. Tak on się prezentuje, to ma takie śnieżynki, tylko nie przypomina to śnieżynek. No, śnieżynki. I on tutaj ma takie śnieżynki.
Dobra. A z drugiej strony jest różowiutki. I on jest całkowicie własnoręcznie robiony przez Julkę. Bo to był tak jakby sam karton i ona sama przegródki dodała jeszcze i tam, więc mega szacun dla niej. I tu już widzę jedyneczkę. Więc tak. I uwaga, a i tu sobie <laughs> wytłumaczę konia. Ale będziemy sobie przymierzyć na tego konika, bo na tego konika był robiony ten kalendarz, bo to jest kalendarz z figurkami, z rzeczami na figurki koń. Jeszcze tu mam takiego konika. Robiłam ostatnio dla niego taki futerek. I dobra, uwaga, otwieramy. A. Jezu, nie wiem, co to.
Zupełnie.
Aha, <laughs> dobra. Ja nie wiedziałam, co to ten. Kurczę. O. Oh my god. <laughs> To jest diamond painting.
To jest futerek, ale to nie ważne.
Ja chyba widzę, co to jest. Czy wy to widzicie? To jest piękne. Oh my god. Oh my god. Ale to jest piękne. Tu ma taką lamóweczkę i takie kółeczka. I futerko. Jeszcze tu ma takie zapięcie na przód. I tu jeszcze takie... Już to zakładamy. Oj, stój koniku. Jezu. Dobra, najpierw Mhm.
Na skosy.
Ale super. Czekaj. Aha, ja tego nie widzę. Dobra, czekajcie, zaraz do was wracam. Oh my god, założyłam tą dereczkę i ona tak wygląda. Tutaj tak. I tak, mega. A jeszcze przymierzymy sobie ją na tego konika, bo wydaje mi się, że też może być... Dobra. Jezu, nie mogę się doczekać jutra, bo <laughs> jutro będziemy otwierać kalendarz, tak. Ten z czekoladkami tego misia, no ale on jest słaby akurat, już widzę. Jakby fajnie, ale się już pomieszały te rzeczy, więc jakby ten. A jutro będziemy kolejne okienko od Julki otwierać i jeszcze będziemy od Lin otwierać pierwsze okienko. Od Lin mam pół ze słodyczami, a pół jakby tak pół na pół i pół jest ze słodyczami kalendarza, a pół jest z rzeczami dla Hobby Horse, więc tak.
O, nawet już nie musiałam zatrzymywać. I na tym koniku. <laughs> Na tym koniku trochę to gorzej wygląda, bo on tu ma taką grzywę sterczącą i tak o, powinno być. Ale ogólnie też ładnie i trochę za duży, czekajcie. Ale ogólnie też bardzo ładnie. Więc tak. Dobra, ogólnie podsumowanie. To jest taki cukiereczek i tam jedną kartę, tak jakby, wiecie, tą czekoladkę taką, nie wiem, przerzuciłam. Może gdzieś tam wpadnie na swoje miejsce, bo ogólnie takie cukierki to tam nie wypadają, tylko te karty, no nie to karty nazywam, takie, no czekoladki płaskie wypadają, bo tam ten, ale ogólnie no to wszystko tam jest na swoim miejscu, z tego co Julka patrzyła, bo Julka ma inny kalendarz.
Czekoladki takie. <clears throat> No.
I tak, i tutaj taka dereczka. Piękna, czekajcie, wam jeszcze coś z ręki pokażę. I tak się prezentuje nasza zawartość kalendarzy. I to jeszcze będzie trzeci kalendarz do otwierania, więc tak. I ogólnie no to no dzisiaj oczywiście wygrywa ta dereczka, bo będę oceniała za każdym razem, co mi się najbardziej podobało. I dzisiaj oczywiście wygrywa ta dereczka, bo ona jest piękna po prostu. Nie wiem, ja bym sama chyba takiej nie zrobiła. No i cukierczek sobie później zjem. Ale będziemy dzisiaj robić sobie spa koniczką. I tak. Ja tu sobie o, mam taki sobie tutaj masażer, tylko on jest jeszcze trochę mokry, <laughs> bo go myłam, ale może malinka się nie rozwali, chociaż on jest z papieru. I tak sobie malinka tu nie ma co i tak w sumie śnieżki tym nie można, bo ona się psuje. Okej, ale może nic jej nie stanie. Okej. O, no i sztorm. To najbardziej może. I tak sobie go takim masażerem <laughs> masujemy. I trochę może tak jakby będę się starała, żeby te vlogmaski aż tak nie były może nudne, ale trochę mogą być, bo po prostu dalej nie mogę biegać. I przepraszam, że teraz przez parę dni, takim masażerem, który już się rozlatuje, przez parę dni nie było filmiku, jakby shortsów, ale po prostu nie czułam się najlepiej, bo mnie noga bolała. I tak. Ale dzisiaj już się lepiej czuję. Już mnie noga nie boli nawet na tyle, że mogę nawet kulę odstawić w miarę, więc fajnie. Teraz ja przecież konisie miękką szczotką. Malinka.
Wow. No i teraz Śnieżka. W ogóle <laughs> Śnieżka ma uszka jak osiołek, sorki, bo my tu na razie jeszcze nie mamy takiego nic ten, więc latarką z telefonu sobie jakoś radzimy. Co jest dosyć ciężkie, ale na Mikołaja dostanę statyw taki, więc już będzie można tylko przymocować telefon do statywu i <laughs> nagrywać. Więc tak, więc od 6 grudnia będą już lepsze te vlogmaski. No i tak, <laughs> to chciałam powiedzieć. A teraz twardą szczotką. Teraz Śnieżka. I Malinka. Dobra. Czyścimy sobie. Tutaj miało być przejście. Nie wiem, jak to wyszło, ale dobra. A może później sobie zrobimy, powiedzmy, tam jakiś nudnym vlogmasku. Zrobimy sobie takie, jak będzie jakiś nudny vlogmasek, to zrobimy sobie takie funny moments z tych vlogmasków. I czekajcie, tu są gumeczki. O, możemy jakąś fryzurkę zrobić. Dobra, czekajcie, wyjmę tu sobie <laughs> trochę. O, mam. Dobra, mam taką, jak to, mam taką O, no, tak.
Szczotką do pysia?
Taką szczoteczką do pysia. No, Malinkę to nie ma co czyścić za bardzo. Kartkę taką, ale no. <laughs> Śnieżynka, w ogóle Śnieżka miała kiedyś tutaj odmiankę, ale jej się zmyła. Więc tak, bo ja ją malowałam jakiś ten. No i Stormsia. Stormś ma takiego czarmsika. O, takiego czarmsika. No i tak to ASMR. I teraz sobie przeczeszę Julka grzywę. A, i konie się oczywiście stoją przywiązane. Nie było. <laughs> Teraz Śnieżka. Takie uszka osiołkowe. Boże, siedzę na krześle, bo mi trochę noga zaczęła boleć. I teraz sztorm. Zegarek się zsunął. Sorki. Teraz będą profesjonal przebitki. Tym oto akcentem kończymy nasz pierwszy vlogmasek na tym kanale.
Mam nadzieję, że się podobało.
Bye!